Hej kochani, z tej strony Ania, witam Was na moim kanale. Dzisiaj przetestujemy sobie nowości kosmetyczne od Bell. Słuchajcie, poszłam wczoraj o dwudziestej trzeciej na zakupy do Biedronki, tak aby móc na spokojnie, bez kolejek powybierać sobie kosmetyki, które chcę przetestować. I zobaczyłam, że Bell wyszło z nową kolekcją kosmetyczną Feel the Nature i ta kolekcja odróżnia się tym, że ponad osiemdziesiąt procent składników jest pochodzenia naturalnego, tak jest właśnie napisane na tych kosmetykach. I dodatkowo można je odróżnić tym, że mają taki marmurkowy wzorek na opakowaniu. Także dzisiaj sobie to wszystko przetestujemy. Ja do tej pory tylko raz testowałam kosmetyki z Biedronki i słuchajcie, tamten test to było po prostu spełnienie moich marzeń. Tamten test wypadł tak dobrze, że aż normalnie teraz nie mogę się doczekać, jak nam tutaj wyjdzie, z tego względu, że te kosmetyki są naprawdę tanie i jeżeli znajdę tutaj jakieś takie perełki, no to będę po prostu przeszczęśliwa. Także już bez zbędnego gadania bierzemy się za make-up. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Napiszcie mi w komentarzu, czy wy macie jakichś swoich ulubieńców biedronkowych. Zacznę od bazy. Ja wybrałam taką wygładzającą i nawilżającą. Ona się nazywa Oh My Blur i wydaje mi się, że to też chyba jest jakaś nowość, ponieważ wcześniej jej nie widziałam. Moje pierwsze odczucie jest takie, że ona jest bardzo podobna i konsystencją, i uczuciem do bazy z Fenty Beauty nawilżającej. Aż normalnie powiem Wam, że jestem w szoku, bo czuję, że to może być nawet jeden do jednego. Naprawdę jest taka bardzo przyjemna, a ja tamtą bazę z Fenty Beauty normalnie katuję non-stop. Uwielbiam tamtą. Zanim przejdziemy do podkładu, to mam jeszcze tutaj taką paletkę z kolorowymi korektorami. One są po to, aby wyrównać koloryt skóry. I już na pierwszy rzut powiem Wam, że co mi się podoba, to to, że z tyłu jest dokładnie opisane, jaki kolor jest do czego. Zielony maskuje zaczerwienienia i popękane naczynka. Różowy rozświetla szarą i zmęczoną cerę, optycznie wygładza. Odcienie beżowe maskują niedoskonałości cery i odcień żółty intensywnie rozświetla i ukrywa cienie pod oczami. Bardzo fajnie, że jest to wszystko rozpisane, dlatego że nie każdy zna, że tak powiem, zastosowanie danego koloru. Jestem ciekawa, jak konsystencja tego i czy rzeczywiście będzie w stanie ten koloryt skóry wyrównać, dlatego że niestety, ale niektóre takie kolorowe korektory, one tak naprawdę nic nie robią, tylko dodają dodatkowej tej ciężkości makijażowi. Ja mam tutaj troszkę niedoskonałości, także postaram je się zakamuflować. W momencie, gdy używacie takich korektorów, pamiętajcie o tym, aby dokładnie je tutaj rozprowadzić, żeby to też nie była taka zielona plama w jednym miejscu. Ten korektor nie ma za zadania nic przykrywać, a jedynie właśnie wyrównywać ten koloryt skóry i tutaj wcale nie chodzi o to, aby tego produktu było bardzo dużo. Przede wszystkim chodzi o to, aby go dobrze rozprowadzić w taki sposób, żeby to miejsce, to zaczerwienienie się nie odznaczało na tle całej twarzy. Jeszcze mam tutaj.
Użyję sobie jeszcze odrobinkę tego żółtego. Powiem Wam szczerze, że nigdy jeszcze nie używałam żółtego korektora. Ja generalnie nie mam za bardzo problemów z cieniami pod oczami, ale jakoś mam ochotę spróbować. Zobaczcie, rzeczywiście ten kolor, on nie jest taki żółty tutaj już pod oczami, tylko rzeczywiście on wygląda na taki mocno rozświetlający. Okej, tak to wygląda w tym momencie. Powiem Wam, że na razie jest ok. Jeżeli chodzi o ten wyprysk, to on tak średnio został zakamuflowany. On jest bardzo świeży, on jest z dzisiejszego poranka, także... I może jeszcze dam odrobinkę zielonego tutaj. Powiem Wam, że nigdy nie używam tych kolorowych korektorów, zawsze od razu jadę z podkładem, ale dzisiaj na tę specjalną okazję, jaką jest film biedronkowy, to po prostu zrobię się full total. Ok, tak to wygląda, jestem cała zakamuflowana i teraz przechodzimy do podkładu, a raczej do kremu B B. I to jest ten krem B B, który ja wybrałam. Mój jest w odcieniu Ivory. Szczerze mówiąc, nawet nie patrzyłam na ten kolor, czy to jest dobry kolor dla mnie. Mam nadzieję, po prostu liczę na szczęście. Z tego względu, że w tej Biedronce naprawdę bardzo ciężko jest sprawdzić te kolory. Tak samo bardzo ciężko jest sprawdzić szczoteczki od tuszu. Normalnie macie wystawione, nie wiem, dziesięć maskar, a tylko dwie szczoteczki do tuszu są pokazane i tak naprawdę, jeżeli chodzi o tusz, no to szłam w ciemno, także później zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Jeżeli chodzi o ten krem B B, zobaczcie, taki on ma kolor oraz taką konsystencję. Jest taki lekko wodnisty, ale też lekko taki jak mus. Ok, zacznę od tej strony. Muszę przyznać, że on ma takie bardzo naturalne wykończenie, takie, powiedziałabym, lekkie, rześkie. Jeżeli chodzi o krycie, to zdecydowanie jest to coś lżejszego, ale moim zdaniem on ma takie średnie krycie, że rzeczywiście gdzieś tam coś tam jest w stanie przykryć. Zobaczcie na przykład tę zmianę tutaj, to zaczerwienienie co było. Ono lekko przebija, tutaj w tym miejscu coś mi jeszcze przebija, ale poza tym skóra wygląda naprawdę bardzo ładnie, świeżo. Tak samo tutaj możecie zobaczyć, że coś przebija. Myślę, że taki krem B B to może być fajna opcja na przykład na lato, w momencie, gdy potrzebujecie tylko takiego, wiecie, lekkiego, że tak powiem, krycia lub na co dzień, jeżeli nie macie jakichś większych problemów skórnych. Wezmę teraz korektor i zobaczymy, czy korektorem uda mi się to przykryć. I korektor chyba też jest z tej samej serii co podkład i baza. On się nazywa More Smooth Concealer. Ja mam go w odcieniu numer jeden. Mocno żółciutki jest. Najpierw nakładam go w te miejsca, które chcę rozświetlić, a później przejdziemy do przykrycia niedoskonałości, jeżeli nam się to uda. Muszę powiedzieć, że korektor również ma takie bardzo lekkie, nawilżające wykończenie, także dziewczyny, jeżeli macie jakieś problemy z takimi suchościami pod oczami, no to ten może być fajny dla Was, bo rzeczywiście jest taki bardzo nawilżający, bardzo leciutki, ale przy okazji fajne, daje takie naturalne krycie. Dodam go jeszcze na niedoskonałości, tak jak już Wam mówiłam wcześniej. Tutaj dam troszkę więcej i też tutaj zobaczymy.
Wow! Naprawdę wow! Ale ładnie to wygląda. Zobaczcie, jak naturalnie, w ogóle nic nie widać. Tutaj jeszcze zobaczymy ten, co prześwitywał. No zobaczcie, też nic nie ma. Widzicie? Jestem w szoku. Pięknie. Zobaczymy teraz ten najtrudniejszy. Okej, on w tym momencie moim zdaniem wygląda trochę jak pieprzyk. Jest w miarę przykryty, ja go już bardziej nie będę maltretować, ale cała skóra naprawdę mi się bardzo podoba. Jezu, ja kocham biedronkowe hity. Czekajcie, jeszcze sprawdzę, ile ten korektor kosztuje. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. What? Nie, serio, naprawdę ten korektor mi się bardzo, bardzo, ale to bardzo spodobał. Naprawdę ślicznie, naturalnie wygląda, do tego ładnie wszystko kamufluje, przykrywa, do tego kolor po prostu idealny. Jeszcze raz Wam mówię, że ja mam numerek jeden. Mega, bardzo mi się podoba, jak to wygląda. Zanim utrwalę cały makijaż pudrem, zrobimy jeszcze konturowanie na mokro, ponieważ udało mi się znaleźć taki stick. On się nazywa More Sculpt Contour Stick. Czy tu jest jakiś odcień? zero jeden. Tak, ja mam ten zero jeden, on jest taki chłodniejszy, także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Nie wiem, czy go sobie tutaj na ręku nie rozrobić najpierw. Ze stickiem od Fenty właśnie lubię sobie go najpierw na ręce tak rozgrzać, dopiero później czy to zaaplikować na twarz, czy bezpośrednio po prostu z ręki na gąbkę i wtedy na twarz. Zrobię najpierw jedną stronę i porównamy do drugiej. What? Zobaczcie, jak to wygląda pięknie. Jezu. Nie. Nie. <laughs> Szczerze mówiąc, ten stick bardzo, bardzo, ale to bardzo przypomina mi właśnie ten stick z Fenty. Jakby już drugi produkt, który wygląda jak Fenty. Coś w tym jest. Wygląda to po prostu prześlicznie, naprawdę, no strasznie mi się podoba. A ten stick do konturowania kosztuje dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo mi się podoba ten efekt. Dajcie znać, czy Wam się też podoba. Ja uważam, że naprawdę ta twarz w tym momencie wygląda tak bardzo świeżo. No przepięknie po prostu. Teraz wezmę ten puder H D transparentny. Słuchajcie, ja nie wiem, o co chodzi, czy Bell nie ma sypkich pudrów. Ja w ogóle nie mogłam takiego znaleźć i poprzednio jak robiłam film, to również nie mogłam żadnego znaleźć, takiego sypkiego, transparentnego. Jest tylko coś takiego, także wzięłam ten i spróbuję nim właśnie zmatowić te okolice, które tego wymagają. Wezmę pędzelek. Orzesz w mordę. Ależ on wygładził.
Wow! I od razu chcę Wam powiedzieć, że ten film nie jest sponsorowany. Ja wydałam sto siedemdziesiąt złotych na te kosmetyki. Także powiem Wam szczerze, że z jednej strony się cieszę, że to tak dobrze na ten moment wygląda, ale z drugiej strony jakby te kosmetyki są takie tanie. Pomalowałam brwi poza kamerą z tego względu, że nie mam żadnego produktu do brwi. W poprzednim filmie testowałam kredkę do brwi, która okazała się totalnym failem moim zdaniem, po prostu nie spodobała mi się, także drugi raz jej już nie kupowałam, a innych produktów do... A nie! Fuck! Przecież my mamy tu puder. O! I dopiero teraz się zorientowałam, że ja mam tutaj taki secik do brwi, w sensie to jest do brwi i do oczu, ale ten górny cień ma być właśnie do brwi. Ja go spróbuję troszkę dołożyć, troszkę wyrównać te brwi. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał, ale no kurczę, jestem teraz zła na siebie, że tego nie wypróbowałam. Ten puder jest taki mocno sypiący się, ale kolorystycznie naprawdę bardzo ładnie tutaj się wpisuje. Chyba delikatnie nawet mi troszkę ochłodził te moje brwi. Wygląda to chyba w miarę ok i od razu przejdę też do tej paletki i użyję tego środkowego cienia na powiekę. Zresztą ten cień do brwi myślę, że również można używać normalnie na powiekę. O matko, ale ciemniutki. Ale zobaczcie, jaki fajny, chłodny. Lekko się osypuje. Tutaj możecie zobaczyć, że mi się taki brud zrobił pod okiem. Ale sam cień naprawdę bardzo ładnie się blenduje i jest taki mocno napigmentowany. Wiecie, co zrobię? Ściągnę tutaj to, co mi się obsypało, ale wezmę troszkę pudru sypkiego, dlatego że będę jeszcze nakładała na te oczy pigment i po prostu w momencie, gdy mi się wszystko osypie, nie chcę, żeby to mi zostało tutaj na twarzy, chcę to później ładnie ściągnąć, także wezmę troszkę tego pudru od Hudy. Nie wiem, czy nie przesadziłam. <laughs> Muszę Wam powiedzieć, że naprawdę podoba mi się, jak z tym cieniem mi się pracuje. Myślę, że ta paletka, ta malutka, to jest idealny taki dzienniaczek. Coś, co również może się fajnie sprawdzić na jakieś wyjazdy, bo to jest naprawdę malusieńkie, a macie tam trzy cienie, cień do brwi, cień do powiek i rozświetlacz i również te wszystkie trzy możecie używać i na oczy, i gdzie tylko chcecie. Dobrze, teraz przejdziemy do tego pigmentu. Zobaczcie, on jest taki zieloniutki. W sumie nawet dzisiaj mi do tego mojego ubrania pasuje. Chcę go nałożyć na całą górną powiekę i delikatnie na linii wodnej u dołu, tak żeby zrobić takie zielone jakby smoky, coś takiego. Wezmę odrobinkę stąd. Wow! <gasps> Jakie to będzie piękne! Nie, no nie mogę. Jakie to jest śliczne. Bell, stop! Stop, bo to wygląda za dobrze. Za dobrze. Lekko zwilżę pędzelek, tak aby ten pigment ładnie się przykleił.
No powiem Wam, że jestem w szoku, naprawdę. Przepięknie to wygląda. Wezmę teraz płaski pędzelek i również ten sam ciemniejszy odcień z paletki, ten środkowy, i nałożę go przy linii wodnej i dodaję odrobinę tego błysku. I teraz takim malutkim pędzelkiem to tutaj ładnie rozproszę. Ok, ściągam już puder. Następny krok to jest tusz i tak jak Wam mówiłam wcześniej, ja szłam w ciemno z tym tuszem, także nie mam pojęcia, jak on nawet wygląda. Także zobaczmy razem. Mam nadzieję, że to nie będzie jakaś taka wielka, obleśna szczoteczka. <laughs> U. Ok, jest ona silikonowa i taka ruchoma, co już mi się podoba. Jest ładnie rozdzielona, fajnie ten produkt wyszedł. Ta szczoteczka nie jest taka załadowana całym tym tuszem, także jest ok. Ja osobiście najbardziej lubię właśnie takie silikonowe szczoteczki i ta maskara podobno ma wydłużyć i rozdzielić te rzęsy. Maskara jest w porządku, ale bez takiego szczególnego szału. Przykleiłam rzęsy poza kamerą i są to rzęsy Iconic Light od House of Lashes, bo wiem, że możecie się pytać. I przechodzimy od razu do konturowania i rozświetlenia twarzy już pudrowymi produktami. I zobaczcie, tutaj mam właśnie trzy produkty z tej najnowszej kolekcji. I tak, mamy tutaj bronzer, mamy róż, przepiękny róż, zobaczcie, jaki on jest śliczny, on pięknie będzie pasował do tego makijażu. I jest też rozświetlacz, także już bierzemy się do dzieła, zobaczymy, jak te wszystkie produkty wyglądają. Zaczynam od bronzera. O! Ups! Jezu, dlaczego te kosmetyki wyglądają tak dobrze? Weźcie mi, powiedzcie. Ten bronzer on ma takie troszkę cieplejsze zabarwienie od tego sticka do konturowania, przez co on właśnie tak bardziej ociepla tą skórę. Ok, biorę teraz ten piękny róż i nałożę go na taki wielki, puchaty pędzelek. On wydaje mi się, że jest taki po bardziej naturalnej stronie, z tego względu, że takiego mocnego pigmentu mi nie nałożył na twarz, a właśnie tak ładnie, delikatnie. Huu, jak to ładnie wygląda. W ogóle przepraszam Was za moją rękę, ale wiecie, tutaj się dzieją rzeczy ciągle. Chcę nałożyć go tak troszkę więcej. Zobaczcie, on jest taki rozświetlający, kurczę. Troszkę źle, że dałam go tutaj w tym miejscu. Lekko to z powrotem zmatowię, bo nie chcę, żeby tutaj przy nosie to było takie błyszczące, ale poza tym naprawdę bardzo ładnie wygląda. Dodam jeszcze odrobinkę na środek nosa. I teraz przejdziemy do rozświetlacza. Mam nadzieję, że on nie będzie jakiś taki za ciemny, ale nie, powinien być ładny. Jezu, ślicznie to wygląda. Naprawdę, no. Powiem Wam szczerze, że Bell podnosi poprzeczkę bardzo wysoko. Dobra, słuchajcie, i myślę, że przyszedł już czas na usta. Mam dwa produkty do ust. Pomadkę taką w sztyfcie.
Piękny kolor. I tutaj mam też taki błyszczyk i myślę, że po prostu najpierw nałożę matową pomadkę, a na to nałożymy błyszczyk i tak zakończymy ten makijaż. Nie mam żadnej konturówki, także myślę, że od razu przejdę do pomadki. Formuła tej pomadki jest taka sama jak tej Velvet Story, tak mi się wydaje. One nawet identycznie pachną. Bardzo ładny jest ten kolor i idealnie on pasuje do tego całego makijażu. Po prostu tak go wykończył ten kolor ust, że ja nie mam pytań. Ja, to jest chyba jeden z lepszych makijaży w ostatnim czasie, jakie ja namalowałam i to jest wszystko po prostu tak tanimi kosmetykami, że ja jestem naprawdę w totalnym szoku. Nie no, ślicznie to wygląda. Boże, dlaczego to tak ładnie wyszło? Ja nie mam pojęcia. Jestem... Brak mi słów, dosłownie brak mi słów. Spróbujemy jeszcze sobie ten błyszczyk. Wiecie, że ja kocham testować błyszczyki, także nie mogłam go nie wziąć i nie mogłam go nie wypróbować. To jest błyszczyk? Ej, nie, to nie jest błyszczyk. To jest pomadka do ust w płynie połyskująca. Lol, ja myślałam, że to jest błyszczyk. Dobra, zobaczymy, jak wygląda pomadka w płynie do ust połyskująca. O, jest troszkę jaśniejsza, fajnie, na środek ją dam. I co, ona ma zastygnąć, czy o co tu chodzi? Tak, chyba zastyga. Tak mi się wydaje, że zrobiło się tutaj na środku troszkę bardziej matowo. Czyli to ma być chyba taki matowo-satynowy efekt, taki jedwabisty, mogłabym powiedzieć. O, wow! Jestem w ciężkim szoku, jeżeli chodzi o ten makijaż, jeżeli chodzi o te kosmetyki. Przecież ceny tych kosmetyków nie przekraczają piętnastu złotych, a ten makijaż wyszedł po prostu rewelacyjnie. Wygląda, jakby był wymalowany najdroższymi kosmetykami, co pokazuje, że kosmetyki wcale nie muszą być drogie, żeby makijaż wyglądał fenomenalnie. No ja jestem po prostu... Mi odejmuje mowę w tym momencie, bo ten makijaż wyszedł naprawdę genialnie. Jeżeli chodzi o produkty, które mi się spodobały, to powiem Wam szczerze, że tak naprawdę większość z nich mi się tak bardzo, bardzo, bardzo spodobała. Takie neutralne uczucia mam do tej maskary, znaczy też nie mogę Wam powiedzieć, że ona jest zła, bo ona jest naprawdę w porządku. Tyle, że nie dała mi czegoś takiego wow, nie, nie pokazała mi, że potrafi zrobić coś efektownego, nie wydłużyła i nie zwolumizowała mi tych moich naturalnych rzęs na, w taki sposób, żebym mogła powiedzieć, że rzeczywiście jest ona warta zachodu. Natomiast reszta tych kosmetyków, wszystko jest genialne. I powiem Wam szczerze, że znalazłam nawet kilka zamienników drogich kosmetyków, także prawdopodobnie nagram kiedyś dla Was taki filmik i prawdopodobnie część z tych kosmetyków, które tutaj mam, pojawią się w tamtym filmie. Ja się będę już z Wami żegnać, dajcie mi znać, czy podoba Wam się ten makijaż, czy może skusicie się na którejś z tych produktów, które Wam dzisiaj pokazałam. Dajcie oczywiście łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, a my oczywiście widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki! Mua!